Dlaczego często przeraża nas teoria w matematyce? Dlatego, moi drodzy, że po pierwsze nie mamy takiego doświadczenia z tą teorią, no bo przecież gdybyśmy już od szkoły podstawowej byli uczeni na przykład y, definicji, tak jak było to kiedyś, były odpytywane jakieś definicje i własności podczas zajęć, no to pewnie ten język matematyki byłby dla nas jaśniejszy, chociaż wydaje mi się chociaż troszeczkę. Natomiast na tę chwilę, jeżeli widzicie, tak jak w tej książce, którą trzymam, jakieś znaczki, jeszcze niech wejdzie jakiś epsilon, to już w ogóle uciekamy, jakieś tutaj dziwne symbole, no to te książki odrzucacie i kierujecie się do internetu po gotowe rozwiązania. Ale tak naprawdę spójrzcie, mamy tutaj dział u szeregu Laurenta. Mamy mieć szereg o środku A należącym do C. Jeżeli wiecie, że symbol C oznacza zbiór liczb zespolonych, no to wiecie, że macie środek po prostu, który jest liczbą zespoloną. I jeżeli wiecie wcześniej, co to jest szereg funkcyjny yy, i potraficie odczytać symbol sumy, to ta teoria przestaje być straszna. Czyli słowem, jeżeli chcecie się nauczyć języka matematyki, to potrzebujecie znać podstawowe słówka, troszeczkę gramatyki i tak naprawdę możecie spokojnie nim mówić.